W dzisiejszym odcinku zawodnicy MMA wspierają kampanię Otwarte Klatki. Mańkowski pokazuje formę. Lewandowski znów ostro o frikach. Boxdel odpowiada Glebie. Khalidov szczerze o problemach. Wilder chce walczyć w MMA? Siedmiu doświadczonych zawodników sportów walki, w tym Jan Błachowicz, Joanna Jędrzejczyk, Damian Janikowski, Arkadiusz Wrzosek, Daniel Rutkowski, Laura Grzyb i Sebastian Rejewski, weszli do oktagonu, ale nie po to, aby walczyć, ale żeby dowiedzieć się, jakie są warunki życia kur w chowie klatkowym. Obejrzeli nagranie pokazane im przez Otwarte Klatki, które wzbudziły w nich wiele emocji, w tym smutek, obrzydzenie, niedowierzanie i złość. Wspólnie doszli do wniosku, że chów klatkowy dla kur powinien przestać istnieć. Nagrania pokazały kury żyjące w ciasnych warunkach, ranne ptaki i wiele cierpienia. Kampania ma na celu przekonanie do odejścia od tego typu hodowli kur niosek, gdzie w Polsce ponad 70% kur spędza całe życie w klatkach, co uniemożliwia im realizację podstawowych potrzeb i prowadzi do cierpienia zwierząt. Podczas gali XTB KSW 88 zadebiutuje Jacek Gać, doświadczony stójkowicz, który przechodzi z kickboxingu do MMA. Gać ma bogate doświadczenie w boksie amatorskim i kickboxingu, zdobył medale i tytuł mistrza KKM. Przeszedł do MMA, gdzie wygrał dwie walki przez nokaut w pierwszej rundzie, co było dla niego spełnieniem marzeń. Teraz, będąc w KSW, ma jeszcze większe ambicje i motywację do osiągnięcia sukcesu. Jego przeciwnik podczas gali w Radomiu będzie Michał Gniady, także niepokonany w MMA. Gać jest pewny swojej stójki i planuje zakończyć walkę w pierwszej rundzie. Walka odbędzie się 11 listopada na gali XTB KSW 88 w Radomiu. Borys Mańkowski dodał na swojego Instagrama krótki skrót treningu oraz w jakiej aktualnie jest formie. Sami zobaczcie, w jakiej aktualnie formie jest popularny tasmański diabeł. Podczas gali XTB KSW 88 ulubieniec fanów Albert Odzimkowski zmierzy się z czarnym pasem brazylijskiego jiu-jitsu Jorge Bueno. Albert Odzimkowski, popularnie znany jako Złoty, to zawodnik z 6 pojedynkami w KSW na koncie. Pomimo trudności w swojej karierze, zawsze zapewnia emocjonujące starcia i wygrał aż 12 walk, z których 11 zakończył przed czasem. Jorge Bueno z drugiej strony to doświadczony zawodnik jiu-jitsu, zastąpił Nemanję Nikolicza na tej gali, a wcześniej pojawił się w KSW 79. Posiada czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu i ma na koncie wiele zwycięstw przez nokaut oraz poddanie. Walka z Odzimkowskim będzie jego drugim występem w KSW i aktualnie jest po dwóch wygranych z rzędu. Szef największej polskiej organizacji MMA, Martin Lewandowski, po raz kolejny miał okazję wypowiedzieć się na temat freak fightów i przyznał, że są one jego zdaniem szkodliwe. Szef KSW chciałby, aby tego typu gale i pojedynki nie były kojarzone z mieszanymi sztukami walki, a w nazwach nie pojawiało się MMA. Zastosowało się już do tego Fame, które usunęło 3 litery z nazwy. Nadal jednak pozostałe organizacje mają w swoich nazwach MMA, w tym Prime MMA Show czy Clout MMA, a nawet MMA VIP.
Ja od początku o tym mówię, że to szkodzi wizerunkowi MMA.
Jakby dla mnie co do jakby zasady, nie mam naprawdę pretensji do tego, że ktoś chce oglądać ludzi, którzy nie do końca się i mają tą dziedziną, którą się przedstawiają. I to jest okej, jakby no każdy ma prawo robić, co mu się żywnie podoba, jeżeli jest do tego jakieś audytorium, ktoś chce za to płacić, no to okej, no nic mi jakby do tego, mogę powiedzieć sobie, o, że mi się to podoba lub mniej. Natomiast jedyny problem, jaki ja widzę osobiście jako osoba, która od prawie 20 lat zajmująca się tym sportem, skojarzenie pewnych zjawisk, pewnego zjawiska z MMA, które nie jest MMA, już powoduje, że już po prostu ludziom się kiełbasi w głowie, co tak de facto jest czym. I to rzeczywiście już zaczyna już przybierać taką trochę karykaturalną formę.
Na sam koniec wywiadu Lewandowski wyjaśnił sytuację Mariusza Pudzianowskiego oraz jego walkę w UFC.
No nie wiem, no wiesz, Mariusz to jest Mariusz, no Mariusz po prostu, wiesz, ma swoje życie i swoje plany. Wiesz, nie, no oczywiście on sobie tutaj zrobił chyba jakąś taką lekki żarcik z tego tematu, ale no tam jest kilka pomysłów, które naprawdę podsuwa ciekawych. No w tym roku go na pewno nie zobaczymy, to już jest jakby, że tak powiem, chyba jasne. No ale zobaczymy go na pewno w KSW. <laughs>
Na kanale Boxdela pojawił się kolejny odcinek relacjonujący odbudowę postaci Michała Barona. Były włodarz Fame zrobił mały off-topic od poruszonych tematów i skierował kilka słów do Gleby. Wypomniał mu przy tym wcześniejsze zachowanie.
Dzisiaj wpadam na taki artykuł, gdzie Gleba hejtuje Grega z Twittera i mówi, że jak Fame może pozwolić na to, by hejter Polaka walczył z nim, że Fame załatwia takie walki, że to budzi nienawiść i tak dalej. Gleba! Ja pierdolę, jak ty możesz się w ogóle o tym wypowiadać, chłopie? Sam chciałeś wywalczyć walkę z Donem Diego na High League'u, mówiąc mu jakieś pierdoły, jakieś pierdy i też mu cisnąłeś, ale już abstrahując od tego, to zrobiłeś zadymę na gali freak fightowej, na świątyni medialnej, można powiedzieć, gdzie brałeś pod uwagę to, że cię nagrają i tam zrobiłeś największą zadymę z Szeligą, liść Szeligi i tak dalej. Chłopie, jak ty możesz się wypowiadać w ogóle o tym, że coś jest niedobre dla dzieci, że to demoralizuje dzieci i tak dalej? Jak ty się możesz o tym wypowiadać? Ty, chłopie.
Social media Tołkaczewskiego szybko zostały zasypane informacją o słowach byłego włodarza freakowej organizacji. Gleba odpowiedział Boxdelowi, podkreślając, że ten wypomina mu sytuację z przeszłości z ludźmi, z którymi zakopał topór wojenny. Patryk podkreślił przy tym, że nie ma zamiaru wdać się w żadną wymianę słowną z Baronem.
Moi drodzy, cały spam zawalony wiadomościami od was, a to tylko dlatego, że pan Boxdel w ostatnim swoim filmie nie szczędził sobie słów na mój temat.
Nie wiem, co chciał tym osiągnąć. Wypomina mi sytuację z Don Diego, wypomina mi sytuację z Szeligą, z ludźmi, z którymi mam normalny kontakt. Don Diego, serdecznie Cię pozdrawiam, widzimy się w piątek. Te osoby mówią same dobre rzeczy na mój temat we wywiadach. Dlatego, BOXDEL, nie wiem, co chciałeś tym osiągnąć. Po ostatniej aferze, w której brałeś udział, takie słowa do wartościowych ludzi, takich jak ja, nie trafiają, dlatego nie będę Cię obrażał i wypowiadał się na Twój temat, bo to nie ma sensu. Serdecznie Cię pozdrawiam.
Mamed Khalidov udzielił obszernego wywiadu na kanale Macieja Wieczorka. Prowadzący wywiad zadał ciekawe pytanie, na które Mamed szczerze odpowiedział, czy jako 19-latka próbowano go porwać i zabić.
Było, minęło, było, no, było. Miałem 19 lat. Byłem w tym miejscu, gdzie nie powinienem być. Nie spodziewałem się, że tak coś może się w ogóle stać. Przede wszystkim chcieli zabrać mi auto, ale to była taka grupa, która już wcześniej zabiła kilka osób już. Jednego taksówkarza zakopali w ogóle, ktoś tam nożem zadźgali któregoś. A nam się udało po prostu, no, walczyłem z nimi gdzieś tak, było czterech, ja byłem sam, wtedy w ogóle miałem 19 lat. Tego mojego kolegę to od razu zapakowali do bagażnika, gdzie ja tam się z nimi biłem. A wtedy nie byłem na poziomie zawodnika, który jak dzisiaj jest, który potrafi walczyć. Wtedy miałem 19 i tak naprawdę trenowałem dla siebie i czterema zawodnikami, czterema z ludźmi walczyłem do końca, wstawałem, biłem się, wstawałem, w końcu kondycyjnie po prostu padłem i skopali mnie tak, że i kamieniami mnie całego. Znaczy połamany nos mam od tego, mam z tyłu, stukli mnie tak, że no chcieli mnie zabić, bo kamienie mi na głowę rzucali duże.
W kontynuacji wywiadu Mamed Khalidov szczerze odpowiedział nam o zmaganiu się z depresją.
W początku ja sam nie chciałem się pogodzić z tym. Tak naprawdę od momentu jak mi, bo to się dzieje, że w sekundę. To się staje, raptem coś się przełącza w głowie, to jest nie do wytłumaczenia dla osoby, która tego nie ma. Albo nie miała. Ja też tego nie rozumiałem, jak to można być tak, że raptem świat jest inny. Ktoś tam depresję ma. Ja myślałem, że depresja to jest jak, że nie masz humoru po prostu. Nie masz humoru, tego jakiegoś tam dzień taki przychodzi, nie masz humoru, to jest depresja. I w pewnym momencie coś mi się przyłączyło całkowicie, świat był szary, wszystko było źle, tragedia i przez miesiąc tak naprawdę nie mogłem się pogodzić, że mówiłem sam sobie, że ja twardziel tyle lat, co ja tylko nie widziałem, co ja
Do całego wywiadu odsyłamy na kanał Macieja Wieczorka. Link w opisie do tego filmu. Tom Aspinall będzie walczył o tymczasowy pas wagi ciężkiej UFC w nadchodzący weekend, jednak w pewnym momencie swojej kariery Anglik rozważał odejście ze świata MMA. W programie Full Circle on Bet365 Tom podzielił się swoimi przemyśleniami.
To było przygnębiające i przerażające. Po raz kolejny pojawiły się w głowie myśli, żeby porzucić ten sport. Nie chciałem dalej tego robić. Przez jakiś czas byłem do wszystkiego nastawiony na nie. Okropnie jest leżeć na plecach ze zdrętwiałym, zablokowanym kolanem na oczach 22 tysięcy fanów. Po tej walce miałem jechać do rodziny, do Polski. Moja kobieta i dzieci już tam byli, a ja musiałem wszystko odwołać. Musiałem pojechać do Londynu, poddać się operacji i rekonwalescencji przez rok. To nie był dobry czas. Sean O'Malley wypowiedział się na temat swojej nadchodzącej walki z Marlonem Verą. O'Malley zapowiada, że planuje rozwalić swojego rywala i obronić swój mistrzowski tytuł. Dodatkowo wyraził przekonanie, że w 2024 roku stanie się największą gwiazdą MMA. O'Malley podzielił się tymi przemyśleniami podczas udziału w najnowszym odcinku podcastu The MMA Hour, gdzie również wspomniał o swojej pierwszej porażce z Verą, gdzie ten zneutralizował jego nogę kopnięciami i doprowadził do zwycięstwa w parterze. Myślę, że to był fart i on o tym wie. W głębi siebie wie to dobrze. To było tak fartowne. On naprawdę się mnie boi. Wiecie, jeśli oglądaliście, jak Vera walczy, że jestem dla niego zbyt szybki i nic mi nie zrobi. On też to wie. Myślę, że bardzo się stresuje przed tą walką. Na 100%. Jest zbyt wolny. Co mi zrobisz? Poskładam go. Po rewanżowej walce, która odbędzie się w marcu, O'Malley zapowiada wybicie się na gwiazdę światowego formatu. Będę największym nazwiskiem w całym sporcie. Wyjdę tam i znokautuję Verę. Zgarnę jeszcze jedną walkę pod koniec roku. Wygram ją i 2-0 w 2024 roku. Wierzę, że będę wtedy największą gwiazdą sportu. Zwłaszcza jeśli zrobię to w spektakularny sposób. Nie tak nudno, jak Vera walczył z Pedro. To było mega nudne. Nie mogę mieć takich występów. To by było żenujące. Zdecydowanie tak nie chcę. Nie tak zostaje się największą gwiazdą sportu. Sterling to jest najcięższa walka w tej dywizji. To był numer 1 w naszej kategorii. O'Malley nie wyklucza również personalnego konfliktu z Verą. Rozniosę tego gościa w pył. Nie uważam, żeby był to konflikt osobisty, bo gdyby nasza pierwsza walka nigdy się nie odbyła, to nie miałbym z nim problemu. W nocy spałem spokojnie, pomimo tej walki. Naprawdę jestem niepokonany, nic osobistego, ale może się przenieść na poziom personalny w trakcie tygodni prowadzących do walki. Zobaczymy, co zostanie powiedziane, co się stanie, ale to biznes, ekscytujący biznes. Cory Sandhagen wyraził smutek z powodu zapowiedzianego pojedynku między Seanem O'Malleyem a Marlonem Verą, ale nie samą walką, a terminem, w którym ma się odbyć. Po długiej rekonwalescencji planował powrót do walk w pierwszej połowie przyszłego roku i liczył na walkę o mistrzowski pas. Jednak ze względu na to, że pojedynek O'Malley vs Vera został zaplanowany dopiero na marzec, jego plany musiały zostać przesunięte. Dlaczego marzec? Zawalczcie wcześniej, żebym i ja mógł walczyć wcześniej. Nie sądzę, że O'Malley jest jakimś wielkim faworytem w tej walce, ale wciąż uważam, że najprawdopodobniej zwycięży. Marzec? Miałem nadzieję, że zmierzą się w styczniu, a wtedy ja mógłbym wrócić jakoś w kwietniu czy w maju. Zobaczę, co mi powiedzą, na to wychodzi. Cóż, sam nie wiem, smutna sprawa. Marzec? Kurde.
Były mistrz UFC w wadze średniej Robert Whittaker wyraził podziw dla Jiříego Procházki, który będzie walczyć w sobotę na gali UFC 295. Whittaker docenił umiejętności Czecha w znajdowaniu drogi do zwycięstwa nawet w trudnych sytuacjach. W swoim podcaście MMA Arcade Podcast Whittaker analizował główną walkę tej gali, przyznając, że choć może być pewny, że Alex Pereira jest faworytem, zawsze trudno przewidzieć porażkę Jiříego Procházki. To będzie naprawdę wypasiona walka. Będzie szalona z wielu różnych powodów. Oczywiście Pereira ma doskonałą stójkę. Widzieliśmy to w jego walkach, a teraz trafił do odpowiedniej wagi. Ma zasięg, ma wzrost. Wygląda dobrze w ciężkiej, ale Jiří, on jest tak niekonwencjonalny. Potwornie ciężko go odczytać, ale łatwo trafić, bardzo łatwo trafić. W walce z Gloverem widzieliśmy go w trudnej sytuacji. Jiří był w bardzo ciężkiej sytuacji. Glover trafiał go mocnymi ciosami, ale się nie poddał, nie oddał tej walki i kontynuował w swoim niekonwencjonalnym stylu. Oczywiście Glover miał trudności z odczytaniem go, ale trafiał, ale wciąż Glover wyglądał dobrze, bardzo dobrze, a potem przegrał. Jiří ma niesamowitą zdolność do znajdowania drogi do zwycięstwa w swoich walkach. Wygląda, jakby był deklasowany, ale potem wygrywa. Jamahal Hill, były mistrz UFC, ogłosił planowany termin powrotu do oktagonu po kontuzji zerwanego ścięgna Achillesa. Zawodnik jest przekonany, że będzie gotowy na walkę w drugim kwartale 2024 roku. Hill podzielił się tą informacją w rozmowie z MMA Fighting. Mam nadzieję, że 6 miesięcy po operacji wrócę do treningów. Nie jest źle. Planuję swój powrót na drugi kwartał 2024 roku. Rehabilitacja idzie dobrze. Jest to szybki proces niż zakładałem. Robię dobry progres. Chodzę już normalnie, wracam do noszenia butów i tak dalej. Nie śpieszę się. Może teraz jestem nieco bardziej agresywny. Po 6 miesiącach będziemy planować powrót. Daniel Cormier przewiduje, że w przyszłym roku dojdzie do walki między Conorem McGregorem a Michaelem Chandlerem. Były mistrz uważa, że to starcie może stanowić główną walkę wieczoru na gali UFC 300. Cormier wyraził tą opinię podczas swojej audycji DCRC. UFC 100 miało Lesnara, St. Pierre'a i innych gości. UFC 200 miał Brocka, miał mieć mnie i Jonesa, ale był też Anderson Silva i inne wielkie nazwiska. UFC 300 również musi mieć ważne postacie. Nie ma już Brocka, więc myślę, że to może być Conor McGregor z Michaelem Chandlerem. Anton Smith nie jest zbyt entuzjastycznie nastawiony do ewentualnej walki między Jonem Jonesem a Francisem Ngannou. Były pretendent do pasa wagi półciężkiej UFC uważa, że taka walka byłaby nudna. Smith wyraził tę opinię w programie The MMA Hour. Nie sądzę, aby Ngannou pobił Jonesa. John jest zbyt dynamiczny. W walce z Jonesem nie chodzi o to, czy jesteś od niego lepszy w stójce, tylko o to, czy pozwolisz, aby on zneutralizował twoją przewagę. On wchodzi w płaszczyznę, w której jesteś najlepszy i neutralizuje cię w niej. Wówczas musisz być pewny, że w innych płaszczyznach jesteś wystarczająco dobry, bo on jest wyjątkowy. Moim zdaniem ta walka nie byłaby ekscytująca. To byłoby nudne 5 rund. John najpewniej wyszedłby z tego starcia bez śladów na twarzy, ale sam również nie zrobiłby śladów Francisowi.
Sergiej Pawlowicz, który wkrótce stanie do walki o tymczasowy pas wagi ciężkiej UFC, twierdzi, że ta walka będzie walką o pełnoprawny tytuł. Rosjanin jest pewny, że stoczy dobre starcie z Tomem Aspinallem. W wywiadzie przed galą UFC 295 Pawlowicz wyraził tę opinię. Dla mnie to jest walka o pełnoprawny tytuł. Do klatki wejdzie dwóch wielkich, silnych gości. Nie wiem, co wydarzy się w starciu, ale to będzie dobra walka, która może postawić mnie pośród legend tego sportu. Deontay Wilder ponownie potwierdził swoje plany, że chce walczyć zarówno w boksie, jak i w MMA. Były mistrz boksu wierzy, że odniesie wielkie sukcesy w obu dyscyplinach. Wilder wyraził te plany w rozmowie z Blue Blood Sports TV. Myślę, żeby występować zarówno w UFC, jak i w boksie. Będę niebezpiecznym zawodnikiem w UFC, małe rękawice. Czuję, że mógłbym rzucać wielkimi cielskami, wchodzić na nich i ich ciosami. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.